Witam, z tej strony gewyckler, a to jest kolejny, już chyba trzeci, jeśli nie mylę, odcinek boso przez Dirt. Dirt. Chyba. Oczywiście mapka się nie może załadować do końca, bo czemu nie? Ostatnio jakieś fochy ma. W dzisiejszym odcinku przedstawię wam głupi Enderman. Eee, to, co no, stworzyłem ostatnio, a mianowicie jest to mała zmiana designu w magazynie. What the fuck is this? Okej. Ale F P S spadają, no nie, nie wiem czemu. Mikrofon jest, jest podłączony, spoko. Ojej. Przepraszam, że tak ten, ale... A, tutaj oczywiście drzewo bardziej obrosło tym lianami. Chatkę zmieniłem, nie wiem, czy widzieliście to. Jeszcze nie zmieniłem na ciemne drewno. Mhm. Tutaj zrobiłem taką pralnię, nie, no takie pierdoły, bo okazuje się, że można e, pomalowaną skórę oczyścić w tym. No i zrobiłem takie niepotrzebne na maksa pralnię. Okej, to trzciny potrzebowałem trochę do... Gdzie to prowadzi? Ty... Ciekawe, nie wiem, czy to już pokazywałem, nie wiem, chyba nie. Enchanting Stew. Oh yeah. Dobra, zwijam na powierzchnię. Oczywiście tu tak sobie... What the fuck is this? Wezmę sobie trochę większego foga, bo mi muli. Taka... Takie tam. O, och. Huch. Mm, to widzieliście? Nie mam pojęcia, czy to pokazywałem. No ale w każdym razie to jest kowadło, kaktus, który wygląda jak kaktus, a nie jak co innego. Takie tam przytulne. Okej, tu jest w magazynie zmieniłem podłogę. Takie coś dodałem. No i sufit. Pokazuję. Na sufit mówię podłoga, dobrze. <laughs> I tam zaprowadzę was po cięciu. Dobra, jesteśmy po cięciu. Mam nadzieję, że nie było go widać za bardzo. Okej, okay, co chciałem? A! O, what the fuck. Na full screenie się lepiej gra, bo mnie muli, a nagrywam, żeby było H D dla was. Pająk. I hear you. W każdym razie słyszycie. Nawet nie wiem, że cię nie słyszę. Idziemy, idziemy.
I cóż to za znalezisko? O Boże, jeszcze tego nie sprzątnąłem. Ale, ale to w sumie dobrze pokażę. Eee, Strange. Tak trochę mi się nudziło. O. Właśnie tak to sobie to wygląda. Ej. Głupia woda. I tu jest tak, że tylko można tak zajrzeć, ale nie można na dłużej zajrzeć. Na specjalne okno przeciwko podglądaczom. A to ogólnie z przodu wygląda tak. Dobra. Starczy tego dziwnego. Om niom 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 niom. Ej, <laughs> jeden. Eee, to tak wiesz, nie wiem, nie jestem pewien, czy na przykład nie byłoby lepiej, gdyby to był no netherrack. Od góry wygląda tak. Wejdźmy sobie do środka. Bo to nie wiem, czy to jest świątynia dobra, czy co to ma być. Tak szczerze, to nie jest, że to jest jakiś ten, jakaś podobna religia, to po prostu akurat fajnie wygląda. Tutaj jest tak, to wygląda wszystko. Dach, naprawdę się męczyłem z dachem. Tyle serania, tak, tam są wszędzie u góry schody. No tu niestety jest zepsuty cień, ale zepsuty cień jest symetrycznie, więc nie narzekam. Full screena walnąłem, nie? Nie. <laughs> Full screen, screenshota. God damned. Teraz zobaczmy. Wieżę. Oczywiście spiralne schodki, ponieważ czemu by nie? No, spiralne takie, kanciasto-spiralne. I przez to jest trochę mało miejsca. Tak wygląda tak. Zejście imponujące, widok. Zejście, prawie jak zajebiście. Ech, nie, nic nie mówiłem. Ej. Druga wieża. Uuu. Ale na drugą wieżę chyba nie pójdziemy. O, nie ma, nie ma sensu. Nie ma sensu kupować kredensu. Maciek, jak tylko, nieważne. Co? Chcę cofnąć czas? Nie. A dobrze, w nocy będzie ciekawie wyglądać. Tak, tu wchodzimy, nie mam pojęcia, co to jest unoszące się na tym. Okej, krótkie takie cięcie. Hm, zapomniałem włączyć, sorry. Moja popa. Nie zabijecie mnie. Dzisiaj mi odbija chyba. Zaraz po szkole nagrywam, a niedługo mam iść na trening. Ale nie, to dopiero pięć po, spoko.
Są dwa zegarki każdej inną godzinę. E, tak, nie wiem, czemu to użyć. E, to jest e, Soul Sand. To jest tak sobie, żeby mi świeciło. Kopuła, to też nie pasuje ta kopuła. Ale nie wiem, jaka, czego to jest świątynia. To masz takie płotki lewitujące, macie, masz. I to wygląda, jakby złe to było. Tu wchodzisz, złe, dobre. O co to jest? Co to kurwa jest? Tu jest w ogóle tak, macie redstone'y, te płotki netherowe. Żyrandol. Całkiem zmyślny jak dla mnie. I to się, fajnie jeden glowstone tak się chowa. A i niby nie ma. Teraz to tak to powinno się chować, ale... Dobra, tutaj jest. Siema. Trzeba wygłosić kazanie. Witajcie. Witajcie. Dzisiaj zebraliśmy się tutaj, żeby podziękować. No i właśnie. Pytanie do was. Komu podziękować? Kim jest ten pan? Tyry, tyry. No Jezu, mi odbijecie. Dobra. Yy, tak, dzisiaj jesteśmy, żeby podziękować. Hmm, to jest wasza. Ten. A fajnie wygląda jak kutas trochę. No dobra. Z góry. Nic nie mówię. Żeby podziękować temuż oto bogowi, albo nie wiem komu, za to, że dzieje się dobrze w tej krainie i że w ogóle nie jestem tutaj sam i że w ogóle nie gadam sam do siebie. Dzięki. Dzięki. Temat pada. Na razie. Dzięki. Tyry, tyry. <laughs> Beka. Tak. Idzie, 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 idzie. Tyru, tyru, tu, tyru. Nie, schody. Nie. E, dobra, odbija mi. A, co tam? Jeszcze wyjdziemy. Nie, nie wybuchaj. A bo wiem, jak fajnie tak wygląda. <laughs> Tak, ten, ale... Pozwólcie, teraz wszystko brzydziej wygląda oczywiście. Gij makarony.
Oh! My fucking god. Ała! Odejdź! Ja chcę tylko pokazać jaskinię. Dach. Dajcie mi pokazać dach. Nie bądźcie niedobrzy. <laughs> Nic mnie nie goni. Goni mnie. Goni! No, jesteś głupi, nie umiesz chodzić. Oto jest dach, nad którym się męczyłem nie powiem ile. Wszystko jest... Kuźwa, puść myszkę. Wszystko jest ide- idealnie symetrycznie. Tak. Podziwiajcie zajebistość tego dachu. Z tym się bardzo dużo męczyłem. Hmm, tu by się przydała półpłytka. <laughs> Nie, nie skończyłem dachu i go pokazuję. No jestem zły. Zaraz będę się biczował parówkami przez pięć lat. Nie no, nie będę. I to jest ten niebieskie wełny. I też nie wiem, czy to nie powinno być netherrack, czy czerwona wełna. Ale nie, nie będę zbierał czerwonej wełny. Bo nie. The fuck. Jaki mindfuck. Że to się tak, taki kwadrat, ale zaokrąglony taki. Beka, nawet nie wiedziałem, że to jest taki efekt. Efekt jojo. Tak więc. Ej. Hmm, już sobie enchantowałem. To było na tyle w tym odcinku. Mam bynajmniej taką nadzieję. Że o czymś zapomniałem. A nie, już o czymś zapomniałem. No ale trudno. Pokażę to w następnym odcinku. Bo też jest stworzone. Komentujcie. Subskrybujcie. Klikajcie fajne, dawajcie do łapek, jeśli wam się podobało. Pająk. <laughs> Zaraz coś zrobię. E, no i... To było na tyle. Tyle. Jeszcze. Turu, turu, tu, turu.